Witam, z tej strony Emiele, mieszkanie zbiórkowe. Dzisiaj jest niedziela piętnastego marca. Eee, taką mam wizytę tutaj na mieszkaniu troszkę nieplanowaną, ze względu na wyjątkową sytuację w kraju i sytuację niepewną. Nie chcę dalej przekazywać plotek. Różne informacje słyszę, one są trochę sprzeczne ze sobą. Jestem też trochę z tego względu, że trochę moje przeoczenie, przyznaję, moje przeoczenie. Eee, z prac w zeszłym tygodniu nie będzie vloga, bo wypadło mi z głowy zabrać kamerę z domu. Ale tak, odnośnie kwestii technicznych, tego co zostało wykonane, e, więc były to prace takie typowo wykończeniowe e, w pomieszczeniu ubikacji oraz kasetony na suficie. Więc najpierw ubikacja. Tutaj był położony panel. Częściowo jest to nowy panel w większości. Częściowo był panel, który został zdjęty z tej ścianki. Tu są same nowe panele koło zbiornika, który ogrzewa wodę. Tu są panele nowe położone, dlatego że tamte miały dużo dziur. Tam przychodziły jakieś stare instalacje. To wszystko zostało zakryte na nowo. Tutaj od strony e, pralki są częściowo nowe panele, niektóre są z odzysku, więc tu są pociągnięte do samego dołu, do podłogi. Do podłogi. Podłoga też była robiona na nowo z panela, który Ania miała akurat nie odłożony w domu. Są tam pociągnięte do końca panele, zarówno te podłogowe, jak i te ścienne. Tutaj z tymi pracami zeszło mi mniej więcej dwa dni, dlatego że jakby jest dużo przycinek na takich panelach. Praktycznie całą nockę mi z tym zeszło, z tego co pamiętam do piątej rano, z tymi panelami. Z tej strony też są położone, tylko w tym momencie jest pralka wstawiona. Musicie mi uwierzyć na słowo, że te panele są pociągnięte do samej podłogi. Tu były wcześniej płytki, jeżeli pamiętacie. W tym momencie są położone panele podłogowe dobrej jakości. Częściowo zabudowana rura kanalizacyjna. Oczywiście z rozwiązań technicznych Ze względu na to, że jakby skromnie gospodarujemy tym, co mamy, tutaj na zabudowę rur oraz na półkę będą wykorzystane te panele, które były już wcześniej, po prostu będą odzyskane. Jest to, no mówię, trochę się z tego śmieję, trochę taki ciekawy styl Picasso, że tak samo jak mam w przedpokoju, że powiedzmy mam stare jeszcze panele jasne do pewnego momentu, które nie były przeze mnie w ogóle ruszane i zdejmowane. Od pewnego momentu zaczynają się panele ciemne z odzysku, ściągnięte jakby z pokoju i założone tutaj na nowo po odzyskaniu. I tak samo jak tu jest w przedpokoju koncepcja bardziej z musu, że tu są panele jasne, tu potem ciemne. Tak samo tutaj też takie Picasso, że tu panele białe, a tutaj panele te ciemniejsze za zbiornikiem i na zabudowie też będą panele ciemniejsze. E, więc tutaj to mi zeszło trzy dni wtedy, co mi za, wypadło z głowy kamery zabrać z domu. Na po prostu kładzeniu, przycinaniu paneli, drobnych pracach wykończeniowych, drobnych przeróbkach hydraulicznych. Wreszcie tutaj jest zrobiony tak, jak powinno być, na spłuczce. Ten zawór jest zrobiony tak, jak powinien być. Więc z ubikacji byłoby to na tyle. Pierwszego dnia po moim przyjeździe zeszło mi na wyklejeniu przedpokoju nowymi kasetonami. Taka była koncepcja, że robię to w kasetonach. Więc tutaj jest po prostu nowy kaseton położony, przygotowany już na dwa punkty, dwa oczka na suficie, dwa oczka, zasilane z dwustu trzydziestu woltów. Więc tutaj są nowe kasetony położone. Tu mi zeszło w sumie dłuższą część wieczoru po moim przyjeździe. E, więc jeżeli by chodziło o kwestie techniczne, co zostało wykonane w tym zeszłym tygodniu, wtedy co jakby nie było tych nowych filmów na kanale, to były te prace tutaj wykonane. Yy, więc szczerze mówiąc, jeżeli by chodziło o jakby dalsze, dalsze prace, no to były przeze mnie planowane od czwartku. Jakby teraz od tego czwartku, który miałby być. Ale właśnie ze względu na to, że sytuację mamy jaką mamy, No to po prostu czekam na jakieś oficjalne informacje państwowe, e, co po prostu dalej jest w planach, jakie będziemy mieli ograniczenia. Mimo że mam trochę naturę buntowniczą, przyznaję, no to jakby, <laughs> jakby trochę nie, nie, nieciekawa jest opcja jakby otrzymania mandatu. Oczywiście na razie nie, nie chcę rozpowszechniać żadnych informacji, które by były nieprawdziwe. Też czekam na informacje, które na pewno są sprawdzone i rzetelne. Byłby problem teraz trochę z uzyskiwaniem darowizn, dlatego że jakby od piątku konkretnie, tego, który miał przyjść, w planach było wykonanie podłogi w kuchni z płyty O S B, dlatego że podarowano nam już um, jakby legary na podłogę i podarowano też um, belki pionowe, kantówki pionowe, które posłużyłyby za postawienie ścianek e, tutaj w pomieszczeniu właśnie tego brodzika. No właśnie, te drewno, całe drewno na podłogę oraz na ścianki było podarowane od dwóch firm z Bystrzycy oraz ze Starej Bystrzycy. Nazwy w tym momencie nie pamiętam. Zamieszczę ją na Facebooku, więc też gorące podziękowania za podarowanie drewna tutaj do celów remontowych. Ale niestety ze względu na niepew-, ze względu na niepewną sytuację i ze względu też na to, że brakuje mi pewnych rzeczy tutaj, typu kątowniki, typu po prostu wełna do ocieplenia, pewnych rzeczy takich drobiazgów do hydrauliki. Na pewno nie zajmę się tym, oczywiście w nadchodzącym tygodniu. Nie mam pewności, właśnie dlatego się nagrywam, że nie mam pewności, czy i jak będą wyglądały dalsze prace remontowe tutaj i po prostu na ile pojawiałyby się jakieś nowe filmy, zaznaczam nowe, bo mam jeszcze cały czas zaległe filmy do zmontowania. Um, dlatego tak, po prostu sytuację w kraju trzeba śledzić. Ja będę teraz wstawiać jeszcze firmy, filmy zaległe na kanał. Na pewno mam też filmy innej tematyki, zupełnie niezwiązane z tym mieszkaniem, które dotyczą konkretnie instalacji elektrycznej, które też się wkrótce pojawią. Um, Więc tak, na ten moment byłoby to na tyle. W tym pokoju w sumie nie, jakby nie działaliśmy teraz. To zostało wykonane do tej pory, pokazane w sieci. Już jest dostępne tutaj. Oczywiście w zeszłym tygodniu nic nie było robione. E, nawet jeśli ciężko mi określić, czy ta ściana byłaby robiona w ten sposób, że na listewkach narzucam tynk gipsowy, czy byłoby to robione w ten sposób, że kleję tutaj płyty styropianowe. Jednak oczywiście wiązałoby się to z dalszymi darowiznami, a w tym momencie zdobywanie ich może być trochę kłopotliwe. Aż z pewnych względów, że ludzie są i starają się być bardzo ostrożni. Yy... W każdym razie oczywiście będę informować co dalej, czy jakby będę tutaj w tym przyszłym tygodniu, czy będę mieć w ogóle możliwość, żeby przyjechać tu w przyszłym tygodniu. I o wszystkim będę też informować na bieżąco. Na dzisiaj z informacji jest to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.